Natomiast głównie to jest tak, bo mają niskie emerytury, więc kupują jedzenie, które jest tanie, bo kupują to, które uważają, że jest dobre i dietetyczne, czyli na przykład to pieczywo takie, które jest miękkie, albo wręcz te takie chrupki pieczywowe, bo na nich jest napisane, że są dietetyczne, więc trzeba je kupić. Bo wybierają rzeczy, które są miękkie, bo mają problem z gryzieniem, bo wybierają rzeczy, które są lekkie, bo je sobie mogą łatwo przynieść do domu, mają długą datę ważności, więc nie trzeba chodzić codziennie do sklepu. No i poza tym, jeżeli przychodzi samotność u starszej osoby, tak? Czyli partner umiera albo odchodzi, dzieci już mają swoje życie, to starszej osobie się nie chce gotować. I też się wielokrotnie z tym spotkałam, że lepiej sobie zrobić rano kanapkę z wędliną, w obiad kanapkę z serem, a na kolację kanapkę z dżemem, niż przynosić zakupy, gotować tylko dla siebie, a potem trzeba posprzątać, pozmywać, a to dodatkowe koszty, bo to prąd, bo to woda. I tak te starsze osoby się tutaj jakby zawężają w diecie.